The Asian Dynasties to drugi oficjalny dodatek do Age of Empires trzy, do działania wymagający oryginalnej wersji gry. Autorami omawianego rozszerzenia są twórcy legendarnego Rise of Nations, co wytrawnym wielbicielom R T S-ów w zasadzie powinno wystarczyć za całą recenzję i znak jakości gwarantujący wyśmienitą zabawę. Panowie zaiste spisali się świetnie. Tryb single player wzbogacił się o trzy ciekawe kampanie oparte na autentycznych konfliktach zbrojnych, na przykład krwawym jednoczeniu Japonii przez klan Tokugawa.
Nie mogę. To jest bitwa Tokugawy, a nie moja. Tokugawa sprawił, że jesteś tym, kim jest.
Doszły oczywiście również nowe nacje – Chińczycy, Japończycy i Hindusi.
Nie ma już odwrotu, Kichiro.
Każda z nich dysponuje armią doskonale oddającą jej klimat i ulubioną taktykę walki.
Musimy dostać się do bram wroga.
Podstawą wojsk kraju kwitnącej wiśni są oczywiście samuraje. W walce wręcz niezwyciężeni, ale bardzo wrażliwi na jakikolwiek atak dystansowy. Jako że dumnym Japończykom honor nie pozwala na używanie tarcz, giną nawet od mizernej salwy byle łuczników. Trzeba więc umiejętnie podkradać się w pobliże przeciwnika. Znakomicie ułatwiają to dowódcy daimyo oraz szogun, służący za istne ruchome centrum szkolenia wojsk i punkt wyładunku dostaw z macierzystego miasta. Przekradamy się którymś z nich na tyły wroga, odpalamy kilka kart, trenujemy z paru samurajów i robimy wjazd. Hindusi problemów ze słabymi stronami swoich oddziałów nie mają. Dysponują oni słoniami wyspecjalizowanymi w zwalczaniu kawalerii, piechoty, artylerii oraz budynków. W zasadzie nie potrzebują nic więcej. Poza pieniędzmi. Kolosy są niestety bardzo drogie i by móc sobie na nie pozwolić, trzeba posiadać całą masę robotników. Chińska doktryna wojenna jest natomiast oparta na haśle kupą mości panowie. Ich wojownicy są tak tani, że trenuje się ich całymi zestawami zwanymi chorągwiami. Oczywiście można sterować osobno każdym żołnierzem wchodzącym w skład grupy, ale przy takiej masie ludzi nie warto się tym przejmować. Dużo bardziej opłaca się zaznaczyć wszystkich i wydać rozkaz ataku, a następnie zająć się szkoleniem nowych biedaków, znaczy żołdaków. Wszystkie trzy nowe frakcje poza stylem wyróżnia od poprzednich brak przechodzenia do kolejnych epok. Zamiast tego wznosi się cuda świata, które popychają nacje na nowy etap rozwoju i dają pewne bonusy. Na przykład japoński posąg Buddy między innymi pozwala na chwilę odkryć całą mapę. Azjatyckie cywilizacje dysponują dodatkowym zasobem, generowanymi przez wieśniaków punktami eksportu. Można je wymienić w konsulatach na dobra z wybranych państw europejskich. Nowe frakcje nie zaburzyły balansu w trybie multiplayer, dlatego nie było potrzeby dopakowywania pozostałych jedenastu. Oczywiście dzięki wprowadzeniu Azjatów zabawa na necie stała się ciekawsza. Są oni nacjami bardzo wyspecjalizowanymi. Mają ogromną przewagę w jednych aspektach, ale są bardzo słabi w innych. Trzeba nauczyć się to wykorzystać. A edukacja ta daje wiele przyjemności, satysfakcji i czyni znakomitą grę sieciową jeszcze lepszą.